Zauważ, że zanim pojawi się pierwsza myśl, zanim pojawi się pierwszy oddech, musisz być ty. Musi być obecność dla tej myśli i dla wszystkiego, co się może pojawić, co się może przejawić, na co możesz wskazać. Zauważ, że myśl, każda myśl, każda interpretacja, każde uczucie, emocja są drugie. A co jest pierwsze? I dlaczego tak bardzo dajemy uwagi tym, co drugie, a całkowicie pomijamy to, co pierwsze? I to pierwsze, co jest zawsze, do czego masz zawsze dostęp, to jest obecność. Bycie po prostu. Bycie bez żadnych nakładek. Bo zobacz, teraz jesteś, jest ta naturalna funkcja bycia i to bycie może być przesłonięte przez różne nakładki. A więc możesz sobie pomyśleć, jestem zmęczona, jestem wesoła, jestem poirytowana, jestem zdenerwowana. I te nakładki się zmieniają, ale to jestem jest cały czas takie same. I to jestem się nie zmienia. Uczucia się zmieniają, myśli się zmieniają. Cały świat przejawiony się cały czas zmienia, to ciało się zmienia z sekundy na sekundę. Umysł się zmienia, starzeje się. Ale jestem jest cały czas takie samo.
I zauważ, że to jestem jest takie samo dla wszystkich. Wszyscy, każda istota, każdy człowiek, każde zwierzę, każda roślina, nawet przedmioty martwe dzielą tą samą przestrzeń. Wszyscy mieścimy się w tej jednej przestrzeni.
To były no, czerwone powiatki. Nie są takie słodkie jak maliny.
Mam tutaj, może słyszycie, obok sąsiadów. Hania ma 3 latka i tu bawi się z babcią i mówi, a kto tu tak gada? Gosia Małgosia gada. Ale moich słów już nie ma. A coś jest cały czas. I to coś, ta przestrzeń, świadomość, bycie jest cały czas takie samo. I zawsze masz do tego dostęp. Cała reszta się zmienia. Obiekty mają to do siebie, że się zmieniają. Moje ciało jest obiektem, twoje ciało jest obiektem. Nasze umysły są obiektami. Myśli też są obiektami, może bardziej subtelnymi. Emocje też są obiektami. I to wszystko się zmienia. Bo skoro coś się pojawia, to musi odejść. Ale jest coś niezmiennego. Jest coś niezmiennego, bo skąd byśmy wiedzieli, że jest zmiana, gdyby nie było czegoś niezmiennego? I zobacz, czy masz dostęp do tej niezmienności. I czy to nie jest tak, że w swojej esencji jesteś właśnie tą niezmiennością. Na chwilę się coś pojawia, jakaś myśl, jakieś ciało, jakiś umysł. To jest tylko chwilowe. Ale przestrzeń, w której to się pojawia, jest wieczna. Jak dobrze pobyć w tej wiecznej przestrzeni <laughs> razem z wami. Pozdrawiam.